Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Pracując w Zambii, w parafii położonej pośrodku doliny Nabwalya, spotkałem pana Fridaya. Pomimo amputacji jednej nogi, często bywał na mszy. Miał do przejścia pięć kilometrów buszowej drogi. O kulach cierpliwie przemierzał tą odległość, tam i z powrotem. Gdy pewnego dnia zapytałem, skąd ma tyle siły, aby tak często przychodzić, odpowiedział: nie potrafię czytać, a tu Pan Bóg do mnie mówi. Mam już słabe oczy, a tu zawsze mogę zobaczyć Boga. Prostota odpowiedzi poruszyła mnie wtedy i porusza mnie dziś. Przypomina, że mam pięć minut drogi, aby usłyszeć od Jezusa: szczęśliwe oczy wasze, że widzą, i uszy wasze, że słyszą.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.